Przypał jest straszny, zapomniałem, że są strefy czasowe i proszę, wbijcie mi milion na Instagramie, bo dzisiaj chciałbym zrobić imprezkę z okazji miliona subskrypcji. Jak nie będę miał milion, to mi będzie przykro! Pani Moniko, z góry troszeczkę krócej, muszę dzisiaj wyglądać olśniewająco na swojej imprezie, dobrze?
Zgadza się.
Bardzo dobrze.
Tak, co? Ale taka pogoda to jest błogosławieństwo i zbawienie. A tutaj Peter stoi do góry nogami. Świat się przewrócił już. A tu Wera robi śniadanko. Dobra, dzisiaj opalanko, moi drodzy. Kobitka się opala. I to dziewczyny. Ja też się opalam.
I w ogóle. Milion, milion. O, nie wiedziałeś, że mam milion na Instagramie? No to już wiesz, kolega, ty ile masz 100? <laughs>
Grazie.
To moja stylówka na dzisiejszy wieczór, czyli golfik, dżinsy i klapki. Klapki ostatnio stały się moimi ulubionymi i powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy miałam ostatnio na sobie dżinsy, bo przez to, że siedzimy w domu, to najwygodniejszą alternatywą jednak są dresy i tak uwielbiam siedzieć w dresach, w leginsach, w dresach, bo tak jest najwygodniej po prostu. Ale dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ nasz kumpel, kolega serdeczny, Patec Wariatec, wbił dzisiaj milion na Instagramie, więc Patec, serdecznie Ci gratuluję i oczywiście życzę Ci kolejnych milionów i sukcesów w internecie i nie tylko, oczywiście. Więc dzisiaj jego dzień, Twój dzień, Patec, i świętujemy.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich, wczoraj mnie nie było, więc jestem dzisiaj i życzę wam miłego dnia.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.